Side coolin' shorty, yeah, that's where I stay. Heard you wasn't.
Wszystkim witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zaczynam vloga, jakby zawsze vlog zaczynał się, jak byłam na lekcjach. A teraz no jest gorąco, a nie chcę pokazać mojej ulicy.
Zobacz, jak jest ciepło. Pokaż mi. Jak w lato normalnie.
To jest...
No, ale świeci słońce. Na dworze jakby tam.
No, będziemy grać i szukamy pompki, bo jakby podlałam swoje kwiatki też dzisiaj i patrzcie. Nie no. Słońce jest totalne, jest szesnaście albo nie, siedemnaście stopni dzisiaj jest, jutro ma być dwadzieścia, więc no. Panem piłka. Sąsiadów. Piłka nam uciekła. Mamy piłkę.
Nie ma informatyki!
Drugi, po raz no, drugi uciekła piłka, nie! Po raz drugi.
Chyba trzeba zrobić dwa razy większy mur.
No, chyba tak. Mamy piknik.
Jezu, jak tu gorąco!
Trzeba iść drugą stroną. A robimy piknik, lemoniada, owocki w ogóle, bo się zmęczyłyśmy.
Palę się. Ale jak zrobić lemoniadę?
Tu jest otwarte. Lemoniadę. Jakby biorę kubki.
Które?
Jakieś takie duże.
Te czy te? Te?
Czekaj, a jest zmywarka. Czyste czy brudne? Brudne. Świetnie.
Te?
No, ale one są takie małe dosyć. Wziąłam sobie, jak to się nazywa? Buckethead?
No.
Buckethead Marceliny i trochę za dużo, ale wyglądam good.
Ja mam wielki łeb.
Dajmy, że mam bucketheada. Nie, wyglądam okropnie.
Ja mam pogodę w głowie. A pozwól mi.
No, także idziemy do sklepu.
Do Lewiatana po Pepsi.
Jakby nie odzywam się dużo, też zobaczymy, czy są lody ekipy.
Ale i tak chyba pewnie ich nie kupimy, jak będą, bo po pierwsze, na pewno ich nie będzie, po drugie, one mają tą niedobrą skorupkę smaku gumy balonowej.
A ja nie lubię smaku gumy balonowej. Jest godzina siedemnasta trzydzieści dwa. Jest mega gorąco, jest gorąco, ale ja mam bluzę, bo trochę wieje, ale tak serio delikatnie.
Ale jest gorąco.
Hejka, witam Was. W dniu drugim dzisiaj jest też mega ciepło. Nie wiem, czy to widać. I otwieram sobie okno, bo jest gorąco. Naprawdę. Mam nierozczesane włosy, za co Was przepraszam. Czułam matmę i dopiero za następną lekcję mam za godzinę i dwadzieścia minut. Ciekawe tego. I wiem, że wyglądam dziwnie, ale związałam włosy, pościeliłam łóżko i bo zaraz idę umyć zęby i w ogóle przebrać się, bo nadal jestem w piżamie. Ubrałam się w taką krótką bluzkę i takie spodnie i teraz idę do mojego kitka, bo jest śliczna pogoda. Przesuń się. Kocie! Jeżdżę sobie na wrotkach i sorry za hałas, ale mój tata pierze dywan, a Marcelina już idzie, także... No, ona szła.
Jest tak gorąco.
A jakby ja jestem w wrotkach w domu, mamo, nie zabij mnie. Proszę, nie zabij mnie, mamo. Ja, ja wiem, że ja nie mogę, ale mm, bywają czasy, że nie umiem zakładać wrotek, znaczy nie chce mi się. Mamy lodziki. Właśnie jesteśmy na dworze i mamy lodziki, bo moja mama mi kupiła, także będziemy sobie teraz lodziki. Dziś jest też mega ciepło, także...
Super, ekstra topi mi się ten lód.
Dobra, ej, spróbuj. Dobry? Dobra, ja otwieram, bo mi się...
dziewięć na dziesięć.
Hejka, witam się już z wami dosyć późno, ale mm, o dziewiętnastej albo nawet później Marcelina do mnie pojechała, byłyśmy pięć godzin na dworze, jeździłyśmy na wrotkach, było super. Spotkałyśmy się dwa dni pod rząd, dlatego ten vlog jest dwóch dni. I było naprawdę super, pogryłyśmy siatkówkę, byłyśmy w sklepie, miałyśmy piknik i wszystko było naprawdę fajnie. Wykąpałam, założyłam już piżamę, jeszcze muszę tylko związać włosy i zasłonić rolety. dwudziesta pierwsza jedenaście, nie kładę się jeszcze spać, tylko do łóżka. Hejka, witajcie w piątek. Ostatni raz odezwałam się we wtorek, powiedziałam wam już papa, ale postanowiłam dograć coś do tego vloga, bo, bo po prostu chcę. Dzisiaj też przepiękna pogoda, choć jest rzeź, że, rzeźko. Wczoraj było tak średnio, bym powiedziała, a dziś jest bardzo piękne słoneczko. Byłam dziś na zakupach wielkanocnych z tatą rano. Um, bardzo dużo słodyczy, bo wiecie, wczoraj był zajączek, no to mi przyniósł. I mam ogrom słodyczy, dostałam też od cioci. I tam zajączek od babci. Słodyczy. I kupiłam dzisiaj też lody, moja siostra kupiła lody ekipy. I teraz idę na dwór, jest godzina coś po siedemnastej, nie wiem ile dokładnie. Na dwór zabieram moją bluzę, bo jest dosyć rzeźko, ale ładna pogoda, także ja idę i zabieram was ze mną. Nie poszłam najpierw na dwór, tylko zjem sobie lody i później pójdę na dwór, bo teraz było przestawienie czasu i jest dłużej ciemno, także teraz sobie zjem moje pyszne lodziki.